Siema pielęgnicomaniacy. Wracam po jak zwykle dłuższej przerwie. Każda z takich przerw jest spowodowana tym, że rzadko zdarza się, żebym był mniej lub więcej zadowolony ze wszystkich moich akwariów. A że akurat w tym momencie tak się dzieje, postanowiłem nagrać kolejny film z Fishroomu. Nagrywam dzisiaj w pozycji siedzącej nie dlatego, że jest mi tak wygodniej, tylko dlatego, że w moim największym akwarium, czterystopięćdziesięciolitrowym, mieszkają od trzech tygodni pielęgnice, które wciąż są dosyć płochliwe. Więc y, mogę je nagrać tylko wtedy, kiedy siedzę w miarę nieruchomo koło zbiornika. Są to Thoracochromis callichromus z rzeki lub jak kto woli jeziora Fwa w dorzeczu y, rzeki Kongo w Demokratycznej Republice Konga. Jest to niesamowita rzeka. Nagrania z niej robi fantastyczne Thomas Minesi. Jak mi nie wyleci z głowy, to w opisie do filmiku wrzucę link do jego profilu. Naprawdę warto zajrzeć. Pielęgnice z tego jeziora, czy też rzeki dwudziestokilometrowej zawsze mi się podobały. Jest to niesamowite miejsce w, na świecie, w Afryce, gdzie występuje kilka endemicznych gatunków pielęgnic, nie występujących nigdzie indziej na świecie. Jednym z nich jest właśnie Thoracochromis callichromus, trochę mniej znany kuzyn Thoracochromis brausi. Mam tutaj w akwarium jakieś dwadzieścia sztuk tych ryb, w tym jednego pięknego samca, który się pewnie gdzieś tam na kadrach przewijał, ale porządniejsze filmiki tych ryb będę robił dopiero wtedy, kiedy będą zachowywać się w pełni naturalnie ze mną przed akwarium, czyli pewnie za jakiś czas, pewnie w nowym roku. Ryby mam, tak jak powiedziałem, dwadzieścia. Jaka płeć się udała papi złowić, jaki rozkład płci udał się papi złowić, to się jeszcze okaże. Natomiast w akwarium jest i tak dużo spokojniej niż się spodziewałem, bo miałem kilka podejść do ryb spokrewnionych, czy będących haplochromisami i na razie w tej wielkości zbiorniku, przy tej obsadzie jest względnie sympatycznie i spokojnie. Na razie wybarwił się jeden samiec, no liczę, że z czasem uda się drugiemu objąć terytorium w tej wielkości zbiorniku, ale o tym będę informował na forum oraz w filmikach na YouTubie. Teraz przechodzimy tradycyjnie do mojego pierwszego regału, czyli dwa razy po trzysta litrów, który teraz w pełni okupują pielęgnice z Ameryki Środkowej. W górnym zbiorniku mieszkają dwie pary Thorichthys meki, para Cryptoheros spilurus i dwie pary Amatitlania altoflava.
Te ostatnie są najmniejsze i rzeczywiście pasuje do nich opis pielęgniczki z Ameryki Środkowej, nawet bardziej niż do Thorichthys sokolofi, które kiedyś miałem, bo są rzeczywiście drobnych rozmiarów, oczywiście bardziej wygrzbiecone niż przeciętna pielęgniczka, ale jednak do dużych pielęgnic zdecydowanie nie należą. Tutaj akurat pcha się przed kamerę samiec Cryptoheros spilurus. Mm, dlatego myślę postawić im y, albo założyć im jakiś zbiornik, w którym będą się mogły swobodnie wytrzeć, bo w tym towarzystwie plus przy dużej liczbie ryb rozpraszających, czyli Poecilia salvatoris i mm, Aethionobius toweri, to y, nie mają za bardzo na to szans. Dlatego, dlatego muszę coś pomyśleć, żeby, żeby ten rzadki jeszcze gatunek w naszych akwariach spróbować rozmnożyć. Może ktoś z forum będzie chciał. Natomiast w dolnym zbiorniku królują mm, Amatitlania septemfasciata, które miałem wcześniej w tym największym zbiorniku. Moja kolonia, która pochodzi z rozmnożenia u mnie w akwarium, <clears throat> uszczupliłem ją dosyć znacząco, ale i tak mam trochę za dużo samców. Yy, dlatego będę musiał jakąś małą grupkę chyba jeszcze troszkę, yy, jeszcze jedną małą grupę wydać, yy, żeby to akwarium lepiej funkcjonowało. I tak ku mojemu zaskoczeniu jednej parze udało się nawet wytrzeć przy takim towarzystwie. Młodych co prawda już za bardzo nie widzę, jeżeli jest ich to chyba jedno albo dwa, dwie sztuki, a nawet więcej. Teraz widzę, że nawet może ich być więcej, między skałami po prostu są pochowane. Ech, jak zwykle to ryby już takie typowo dla, <clears throat> typowo dla mnie, zawsze mi się ten gatunek podobał. Samice są po prostu przepiękne, zwłaszcza w barwach godowych, ale i także w czasie w barwieniu tarłowym. No i jak zwykle towarzyszą im zwinniki ogonopręgie, czyli jedne z najlepszych towarzyszących ryb dla małych i średnich centralsów. No i mój drugi regał, czyli dwa razy po sto sześćdziesiąt litrów. Tutaj już na forum niedawno wrzucałem, mam, można powiedzieć, pamiątki z wyjazdu do Brazylii, czyli Apistogramma mendezi. Mieszka tutaj, mieszkają tutaj trzy samce i dwie samice, plus kilkanaście zwinników, boże, drobnoustków, yy, yy, trójpręgich na, na Stomus yy, trifasciatus. I tak się składa, że obydwie samice wyprowadziły. Tu jest jedna, trochę schowana za kokosem pięknym.
E, ale widać ją ładnie, zwłaszcza ten żółty kolor. Tak jak pisałem na forum, bardzo podoba mi się to, jak one zmieniają ubarwienie. W, w, bo dosłownie w przeciągu chwili potrafią stać się ciemnobrązowe. A teraz nawet zauważyłem, że druga samica również wyprowadziła młode, więc samiec pływa od jednej do drugiej. Bardzo sympatyczne ryby, jak uświadomiłem sobie, jak brakowało mi apisto w moich akwariach. Może nie chciałbym mieć ich mieć tyle, co kiedyś, ale zdecydowanie jeden zbiornik, jeden, może dwa zbiorniki dla tych ryb będę dalej poświęcał. No i moja najstarsza obsada w tej chwili, czyli muszlowce multifasciatusy i altoszele. Tym razem w towarzystwie świecików. Świeciki kupiłem, żeby teoretycznie rozruszać e, torakochromisy. Problem w tym, że tak rozruszałem torakochromisy, że potraktowały świeciki jako fajną nową karmę. Jeden samiec świecika przez to stracił życie, więc musiałem je szybciutko odławiać i ratować do, do zbiornika z, z, z muszlowcami. Nawet w sumie całkiem nieźle to w tej chwili wygląda. Oczywiście jak świeciki podrosną, to do torakochromisów dołączą. Na razie nie ma na to opcji, bo na pewno dobrze by się dla nich to nie skończyło. Ogólnie akwarium z muszlowcami już troszeczkę mnie znudziło i się zastanawiam, czy nie przeznaczyć go właśnie na akwarium tarliskowe dla Amatitlania altoflava, ale to jeszcze okaże się, czy zrobię ten krok. Na razie rybska pływają, jak widać, i całkiem nieźle to funkcjonuje. No i ostatnie moje akwarium, czyli zbiornik z endlerami El Tigre. Pamiątka z wizyty w Zoo Płock. Bardzo sympatyczne ryby. W sumie no tak w rogu je trzymam, ale ciężko byłoby mi się chyba z nimi rozstać. Po prostu ładne gupiki i to jeszcze w dodatku w dzikiej formie, więc, więc na razie zostają. Mam mały taki problem z nimi, że samice szybko się krzywią, zwłaszcza samice. Nie wiem, czy to wynika ze złej diety, czy ze złego składu wody. Będę musiał chyba zajrzeć na jakieś forum o piękniczkach i się, i się o tym doszkolić, bo, bo ze zwykłymi gupikami takich problemów w ogóle nie mam. No i to tyle. Tak słowem podsumowania pielęgnicowego nowego roku Wam życzę i do zobaczenia na forum i na YouTubie. Cześć!